Kalimera, dzień dobry z Grecji, przy krzaku czystka. Te piękne kwiatuszki są dla Was, dla czasopisma Hipoalergiczni i bardzo Wam dziękujemy, że wybraliście też naszą firmę grecką, GReco Products, żeby uczestniczyła między najważniejszymi firmami polskiej ekologicznej żywności. Oczywiście my specjalizujemy się właśnie na ziołach, ale również mamy też inne produkty. Jesteśmy małą grupą leśników z Uniwersytetu Arystotelesa Salonik. Właśnie zajmujemy się zbiorem też dzikich ziół. Więc to jest też dla nas wiedza, którą mamy, pasja, miłość do natury, bo to studiowaliśmy, ale przede wszystkim chcemy dostarczyć prawdziwe, wysokiej jakości surowiec do sklepów zielarsko-medycznych, ale też do sklepów z zdrową żywnością. Więc zapraszam, żebyście zapoznali się z naszymi produktami i jeszcze raz pozdrawiamy z Grecji.